Fascynują Cię laboratoria i tajemnicze chemiczne eliksiry? Zawsze chciałeś eksperymentować? Lubisz zamieszać w probówce? Odczynniki i reakcje to słowa, które kojarzą Ci się z nowymi wyzwaniami. Chcesz poznać zasady działania chromatografu i pracy pod dygestorium? A poza tym jesteś dociekliwy i uważny? Chcesz wiedzieć, co oznaczają te małe cyferki w wynikach badań? Dołącz do nas, nabądź kwalifikacje jako technik analityk diagnosta laboratoryjny. To nowoczesny, spełniający wymagania rynku pracy zawód przyszłości.
A branża chemiczna to jeden z najbardziej innowacyjnych sektorów gospodarki.
Jako technik analityk możesz od razu rozpocząć pracę w setkach laboratoriów naukowych, badawczych, a nawet kryminalistycznych.
A jeśli będziesz chciał kontynuować naukę, Twoją przyszłość widzimy na przykład w kosmetologii, analityce medycznej, farmacji czy medycynie.
Śląska dwadzieścia trzy.
Liceum i technikum. Dwie szkoły, wiele możliwości.
Dwie szkoły, wiele możliwości.